Te trzy urządzenia służyły do pierwszego podłączenia do internetu.
siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, tego dnia Grzegorz Polok i Rafał Pietrak podłączyli Polskę do sieci.
Podłączając Polskę do internetu, musiałem sprawdzić, czy te wszystkie urządzenia po drodze działają, czy jest łączność z systemami.
Połączenie z instytutem w Kopenhadze trwało minutę, a naukowcom udało się wysłać pierwszego maila. Cztery lata później z sieci korzystało kilkadziesiąt tysięcy Polaków. Na początku nowego tysiąclecia ta liczba wzrosła już do czterech milionów. Kawiarenki internetowe pękały w szwach.
Głównie to się uczę, jeśli chodzi o internet. Wszystkie informacje, encyklopedia i to podobne.
Najświeższe informacje są właśnie w internecie.
Dziś, trzydzieści cztery lata później, internetowe encyklopedie zastąpił czat G P T. Smartfony są codziennością dwudziestu dziewięciu milionów Polaków, a w ostatniej dekadzie sieć zrewolucjonizowała nawet rynek pracy.
Powstały zawody, o których jeszcze kilka lat temu w ogóle byśmy nie myśleli, że kiedykolwiek powstaną. Mam tutaj na myśli youtuberów, influencerów wszelkiej maści, na przykład instagramerów także.
Facebook, YouTube, Instagram czy TikTok to światowi giganci. Ale starsi użytkownicy z pewnością pamiętają oldschoolowe gadu-gadu, demotywatory czy naszą klasę.
Żonę wyhaczyłem, poznałem na naszej klasie.
Ta para naszej klasy już nie pamięta, ale ich miłości nie pokonały ani tysiące kilometrów, ani bariera językowa.
Trudno jest język, ale ja się już nauczyłem, bo mieszkałem też w Polsce.
Sześć lat temu globalny portal połączył polsko-szwajcarskie światy Patrycji i Tobiasza.
Gdyby nie było internetu, nie byłoby też naszego związku.
A co byłoby, gdyby czterdzieści pięć lat temu internet był? Jak zmieniłby losy największego ruchu społeczno-narodowego w historii świata?
Hashtag Solidarność, solidarni z Solidarnością, no, biłby rekordy popularności.
A nazwisko Lecha Wałęsy z pewnością stałoby się najczęściej wyszukiwanym na świecie.